Patrzysz, jak kometa mknie przez niebo i myślisz, że to tylko lód i skała z krańca naszego Układu Słonecznego. Ale co, jeśli wszystko, co wiemy o pochodzeniu komet, jest błędne? Co, jeśli niektóre z nich wcale nie pochodzą z naszego Układu Słonecznego? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku astronomowie dostrzegli coś, co nie powinno istnieć. Kometę tak dziwną, że zmusza nas do przepisania podręczników. Nazywa się trzy i przez Atlas i właśnie ma przewrócić nasze rozumienie kosmosu do góry nogami. Jeśli cenisz sobie udokumentowane odkrycia astronomiczne takie jak to, zasubskrybuj, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentuj też, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła Międzynarodowej Unii Astronomicznej i Laboratorium Napędu Odrzutowego NASA. Wracamy do historii czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Teleskop Atlas na Hawajach wyłapuje słabą smugę poruszającą się na tle gwiazd. Ot, kolejna kosmiczna skała. Prawda? Błąd. W ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin astronomowie zdają sobie sprawę, że patrzą na coś, co łamie wszelkie zasady. Obiekt zostaje skatalogowany jako kometa trzy i przez Atlas, a to małe i w jej nazwie oznacza międzygwiezdna. Ta rzecz nie pochodzi z naszej słonecznej spiżarni zamrożonych resztek zwanej obłokiem Oorta. Przyleciała z zupełnie innego miejsca. Oto, co sprawia, że głowa wiruje. Każda kometa, którą kiedykolwiek śledziliśmy, podąża przewidywalnym wzorcem. Wpadają z odległych zakątków. Zostają podgrzane przez nasze słońce. Rozwijają swoje ikoniczne warkocze, a potem albo się rozbijają, albo zostają wyrzucone z powrotem w zimną przestrzeń. Ich orbity mówią nam, że są rodziną. Narodziły się z tego samego dysku szczątków, który stworzył nasze planety cztery i pół miliarda lat temu. Ale trzy i pół przez Atlas, jej trajektoria krzyczy, obca. Matematyka pokazuje, że zbliża się do naszego Układu Słonecznego z prędkością dwudziestu sześciu i trzech dziesiątych kilometra na sekundę względem Słońca. To nie jest prędkość Układu Słonecznego. To prędkość czegoś, co podróżowało przez galaktykę przez miliony lat. Chcecie liczb? Mimośród jej orbity wynosi trzy i jedna dziesiąta. Cokolwiek powyżej jeden i zero dziesiątych oznacza, że obiekt nie jest związany z naszym Słońcem. trzy i jedna dziesiąta oznacza, że ta kometa po prostu przelatuje, jak kosmiczny autostopowicz, który zjechał z niewłaściwego zjazdu z galaktycznej autostrady.
Najbliżej Słońca znalazła się na odległość jednej i jednej dziesiątej jednostki astronomicznej dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To około sto sześćdziesiąt pięć milionów kilometrów, bliżej niż Ziemia, ale nie na tyle blisko, by stopić się całkowicie. Ale tu zaczyna się robić dziwnie. Większość obiektów międzygwiezdnych, które wykryliśmy, jak Oumuamua w dwa tysiące siedemnastym roku, nie zachowuje się jak komety. Są to ciemne, skaliste, cygarokształtne obiekty, które koziołkują w przestrzeni, nie wytwarzając warkoczy. Trzy i przez Atlas zachowuje się inaczej. Gdy zbliża się do naszego Słońca, zaczyna odgazowywać. Para wodna, tlenek węgla, dwutlenek węgla, cała klasyczna chemia kometarna spływająca z jej powierzchni. Rozwija komę o szerokości prawie osiemdziesięciu tysięcy kilometrów i tworzy dwa warkocze skierowane od Słońca, tak jak robią to nasze rodzime komety. To stwarza problem, który spędza astronomom sen z powiek. Jeśli trzy R przez Atlas powstała w innym układzie gwiezdnym, dlaczego wygląda dokładnie jak nasze komety? Skład chemiczny odpowiada temu, co widzimy w obiektach z naszego obłoku Oorta, głównie lód wodny ze śladami metanu i amoniaku. Stosunek ziaren do gazu w jej komie wynosi zero przecinek zero zero pięć, identycznie jak w kometach Układu Słonecznego. Nawet rozmiary cząstek pyłu podążają za tym samym rozkładem, jaki znajdujemy w warkoczach komet, które uformowały się tutaj. Doktor Robert Weryk z Uniwersytetu Hawajskiego jako pierwszy dostrzegł te anomalie. Jego zespół przeprowadził obliczenia orbitalne siedem razy, zanim uwierzył w wyniki. Wektor prędkości nadlatującej komety wskazywał bezpośrednio na konstelację Rysia, sugerując, że podróżowała w tym kierunku przez co najmniej cztery miliony lat. Ale kiedy wprowadzili te liczby do modeli ruchu galaktycznego, coś się nie zgadzało. Trajektoria wykazywała oznaki perturbacji grawitacyjnych, subtelnych korekt kursu, które występują tylko wtedy, gdy obiekt przechodzi w pobliżu masywnych ciał. Europejskie Obserwatorium Południowe skierowało swój system bardzo dużych teleskopów w stronę trzy I przez Atlas w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dane spektroskopowe ujawniły coś bezprecedensowego. Jądro komety zawierało krystaliczne struktury lodu, które tworzą się tylko w określonych warunkach temperatury i ciśnienia. Te kryształy sugerowały, że kometa doświadczyła cykli ogrzewania i chłodzenia, a nie stopniowego zamarzania, jakiego można by oczekiwać od obiektu wędrującego w przestrzeni międzygwiezdnej przez miliony lat.
W międzyczasie sieć dalekiej przestrzeni kosmicznej NASA śledziła emisje radiowe komety. Linia wodorotlenku wodoru o długości osiemnastu centymetrów wykazała wzorzec przesunięcia Dopplera, który bezpośrednio odpowiadał rotacji komety siedem i trzy dziesiąte godziny na obrót, koziołkując od końca do końca jak kosmiczna piłka. Ale to koziołkowanie nie było chaotyczne. Wykazywało rodzaj stabilnego obrotu, jaki obserwuje się w obiektach, które zostały grawitacyjnie związane lub pływowo poddane wpływowi dużej masy, takiej jak planeta czy gwiazda. Konsekwencje uderzają jak grom z jasnego nieba. Albo formowanie się komet działa dokładnie tak samo wokół innych gwiazd, co oznacza, że wszechświat jest bardziej jednorodny niż sądziliśmy, albo trzy I przez Atlas wcale nie pochodzi z innego układu gwiezdnego. Niektórzy astronomowie podejrzewają teraz, że może to być kometa z naszego Układu Słonecznego, która została wyrzucona miliardy lat temu i teraz wraca do domu jak kosmiczny bumerang. Teoria wyrzutu ma sens, gdy dokładnie przeliczy się liczby. We wczesnej historii naszego Układu Słonecznego panował grawitacyjny chaos. Jowisz i Saturn migrowały do wewnątrz i na zewnątrz, rozrzucając szczątki we wszystkich kierunkach. Symulacje komputerowe pokazują, że mniej więcej dziesięć procent pierwotnej populacji komet zostało wyrzuconych w przestrzeń międzygwiezdną. Ci wygnańcy spędziliby miliony lat, wędrując po galaktyce, stopniowo zwalniając, gdy wchodzili w interakcję z międzygwiezdnym pyłem i gazem, aż w końcu niektórzy z nich dryfowali z powrotem w stronę swojej macierzystej gwiazdy. Doktor Marco Micheli z Europejskiej Agencji Kosmicznej przeprowadził obliczenia. Gdyby trzy I przez Atlas powstała w naszym zewnętrznym Układzie Słonecznym podczas okresu późnego Wielkiego Bombardowania trzy i dziewięć dziesiątych miliarda lat temu, jej obecna trajektoria staje się przewidywalna. Kometa zostałaby wyrzucona z prędkością około czterdziestu kilometrów na sekundę, wystarczająco szybko, by uciec z grawitacji Słońca, ale wystarczająco wolno, by pozostać w lokalnym galaktycznym sąsiedztwie. Przez miliony okresów orbitalnych wokół centrum galaktyki spotkania grawitacyjne z pobliskimi gwiazdami stopniowo zmniejszałyby jej prędkość, aż spadłaby z powrotem w kierunku Słońca. Czas stwarza kolejną zagadkę. Aby trzy P przez Atlas wróciła teraz, musiałaby zostać wyrzucona około cztery miliony lat temu. Wystarczająco niedawno, by jej orbita nie została całkowicie zakłócona przez spotkania grawitacyjne z innymi gwiazdami. Ta oś czasu sugeruje, że coś konkretnego wywołało jej wyrzut. Może przejście naszego Układu Słonecznego przez gęstą chmurę molekularną. Może bliskie spotkanie z wędrującą gwiazdą, której jeszcze nie zidentyfikowaliśmy. Teleskopy naziemne śledziły trzy i przez Atlas przez osiem miesięcy, gdy okrążała Słońce i kierowała się z powrotem w głąb przestrzeni kosmicznej. Analiza spektroskopowa potwierdziła obecność wody, tlenku węgla i cyjanowodoru w jej odgazowaniu, ten sam molekularny koktajl znaleziony w kometach z pasa Kuipera i obłoku Oorta. Jądro mierzy około jeden kilometr średnicy, a okres jego rotacji wynosi siedem i trzy dziesiąte godziny. Jej albedo, czyli ułamek odbitego światła słonecznego, wynosi cztery procent, co jest typowe dla brudnych śnieżek powstałych w zewnętrznym Układzie Słonecznym. Teleskop Subaru na Hawajach zarejestrował zdjęcia wysokiej rozdzielczości podwójnej struktury warkocza komety w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ogon jonowy rozciągał się na dwa i cztery dziesiąte miliona kilometrów za jądrem, odpychany bezpośrednio od Słońca przez ciśnienie wiatru słonecznego. Ogon pyłowy zakrzywiał się łagodniej, podążając za ścieżką orbitalną komety, gdy cięższe cząstki pozostawały w tyle. Oba warkocze wykazywały charakterystyczną niebiesko-zieloną poświatę wzbudzonych atomów węgla, sygnaturę, która pasuje do każdej długookresowej komety, jaką kiedykolwiek zaobserwowano. Ale prawdziwy przełom nastąpił dzięki analizie izotopowej. Wielki milimetrowy teleskop Atacama w Chile wykrył emisję tlenku węgla z trzy P przez Atlas z niespotykaną precyzją. Stosunek węgla dwanaście do węgla trzynaście wyniósł osiemdziesiąt dziewięć do jednego, dokładnie odpowiadając sygnaturze izotopowej znalezionej w prymitywnych meteorytach z okresu formowania się naszego Układu Słonecznego. Gdyby ta kometa faktycznie powstała wokół innej gwiazdy, szanse na takie idealne dopasowanie są astronomicznie małe. Satelita Gaia Europejskiej Agencji Kosmicznej dostarczył najdokładniejszych pomiarów trajektorii trzy P M przez Atlas. Dane pokazują, że porusza się po orbicie hiperbolicznej z inklinacją stu dziewięciu stopni względem płaszczyzny, po której krążą planety. Ten stromy kąt sugeruje, że zbliżyła się do naszego Układu Słonecznego z galaktycznych współrzędnych wskazujących na konstelację Rysia. Cofając jej ścieżkę w przestrzeni, astronomowie obliczają, że podróżowała przez co najmniej jeden milion lat od ostatniego spotkania grawitacyjnego z inną gwiazdą. Doktor Ye Quanzhi z Uniwersytetu Maryland odkrył coś dziwnego w danych archiwalnych. Zmiany jasności komety nie podążały za standardowym prawem odwrotności kwadratu, jakiego można by oczekiwać od prostego, topniejącego w słońcu lodowca. Zamiast tego krzywa światła wykazywała okresowe rozbłyski i spadki, które sugerowały złożone cechy powierzchni, kratery, grzbiety, być może nawet podpowierzchniowe jamy, które emitowały gaz w kontrolowanych wyrzutach. Tego rodzaju topografia wymaga czasu na rozwój. Dużo czasu. Oto co naprawdę rozsadza głowę. Jeśli trzy Pi przez Atlas jest powracającym wygnańcem, nie będzie sama. Modele przewidują, że tysiące podobnych obiektów powinno dryfować z powrotem w kierunku naszego Układu Słonecznego już teraz. Niewidocznych, dopóki nie zbliżą się do Słońca na tyle, by zacząć odgazowywać. Większość będzie zbyt mała lub zbyt odległa, by nasze obecne teleskopy mogły je wykryć. Ale w miarę poprawy naszej technologii obserwacyjnej powinniśmy zacząć je znajdować w tempie może od pięciu do dziesięciu rocznie. Przegląd nieba Catalina już zasygnalizował trzy inne długookresowe komety o podejrzanych charakterystykach orbitalnych od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Żadna nie wykazuje ekstremalnego mimośrodu trzy Pi przez Atlas, ale wszystkie zbliżają się z kierunków, które nie pasują do standardowych modeli obłoku Oorta. Ich połączone dane sugerują, że widzimy pierwszy strumyk znacznie większej populacji uchodźców Układu Słonecznego, w końcu wracających do domu po milionach lat wygnania. Odkrycie zmienia sposób, w jaki myślimy o ewolucji układów planetarnych. Zamiast schludnych, izolowanych systemów, które powstają i pozostają na miejscu, patrzymy na dynamiczną galaktykę, gdzie gwiazdy nieustannie wymieniają materiał. Komety, które uformowały się wokół jednej gwiazdy, mogą skończyć na orbicie innej. Budulce życia, woda, związki organiczne, złożona chemia są tasowane między układami gwiezdnymi jak karty w kosmicznej talii. Niektórzy badacze wysuwają jeszcze dzikszą hipotezę. Co jeśli komety międzygwiezdne, takie jak trzy Pi przez Atlas, są w rzeczywistości bardziej powszechne niż myśleliśmy? Co jeśli są jednym z głównych sposobów, w jaki molekuły organiczne, a być może nawet samo życie, rozprzestrzeniają się po galaktyce? Teoria panspermii nabiera nowego znaczenia, gdy uświadomimy sobie, że jądra komet mogą zachować złożoną chemię przez miliony lat w głębokim mrozie przestrzeni międzygwiezdnej. Analiza chemiczna ujawnia coś nieoczekiwanego. Trzy i przez Atlas wykazuje stosunki izotopowe, a konkretnie stosunek deuteru do wodoru w jej lodzie wodnym, które niemal idealnie pasują do oceanów Ziemi. To nie jest zbieg okoliczności, który można zignorować. Gdyby ta kometa faktycznie uformowała się w naszym Układzie Słonecznym miliardy lat temu, niesie ze sobą tę samą pierwotną chemię, która pomogła zbudować naszą planetę. To jak znalezienie skamieliny dzieciństwa naszego Układu Słonecznego, zachowanej w kosmicznej zamrażarce i zwróconej nam cztery miliardy lat później. Japońska Agencja Badań Kosmicznych zaproponowała ambitną misję pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Statek kosmiczny wystrzelony w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku mógłby przechwycić trzy Pilry i przez Atlas podczas jej następnego zbliżenia w dwa tysiące czterdziestym pierwszym roku, zakładając, że przewidywania orbitalne się sprawdzą. Sonda przenosiłaby sprzęt wiertniczy do pobierania próbek z wnętrza jądra. Materiału, który jest zamrożony od czasu powstania Układu Słonecznego, nietkniętego przez promieniowanie kosmiczne ani ogrzewanie słoneczne. Te próbki mogłyby nam powiedzieć, czy woda na Ziemi faktycznie pochodziła z uderzeń komet podczas późnego wielkiego bombardowania. Ale tu historia przybiera obrót, którego nikt się nie spodziewał. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doktor Alan Fitzsimmons z Uniwersytetu Królowej w Belfaście dokonał odkrycia, które zmieniło wszystko. Analizował archiwalne płyty fotograficzne z przeglądu nieba Obserwatorium Palomar, szukając innych przeoczonych obiektów międzygwiezdnych, gdy znalazł coś niemożliwego. Trzy Pyrashi przez Atlas pojawiła się na płycie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Ta sama pozycja, ta sama jasność, ta sama trajektoria. Konsekwencje uderzyły jak meteor. Jeśli trzy P M I przez Atlas została sfotografowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a potem ponownie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to krąży wokół naszego Słońca od co najmniej pięćdziesięciu pięciu lat. Nie jest międzygwiezdnym gościem, nie jest powracającym wygnańcem, jest mieszkańcem Układu Słonecznego, podążającym tak wydłużoną orbitą, że spędza dekady w ciemności poza Plutonem. Niewidoczna dla wszystkich oprócz najbardziej czułych instrumentów. Fitzsimmons kopał głębiej. Archiwalne poszukiwania ujawniły trzy P I przez Atlas na płytach z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a nawet z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Każde pojawienie się wykazywało te same charakterystyki orbitalne, tę samą krzywą jasności, tę samą sygnaturę spektroskopową. Ta kometa cicho krąży wokół naszego Słońca od ponad stu lat, być może znacznie dłużej, podążając tak rozciągniętą ścieżką, że pokonanie jednej orbity zajmuje jej mniej więcej od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu lat. Mechanika orbitalna nagle nabrała sensu. Trzy Pilwiene przez Atlas podąża za tym, co astronomowie nazywają orbitą komety długookresowej. Tą samą kategorią co kometa Halleya, ale z znacznie dłuższym okresem. Jej afelium, najdalszy punkt od Słońca, leży gdzieś między dwustu a trzystu jednostek astronomicznych, daleko poza pasem Kuipera, ale wciąż w zasięgu grawitacji Słońca. Kometa spędza większość czasu w tym odległym królestwie, zimna, ciemna i niewykrywalna, stając się widoczna tylko wtedy, gdy jej eliptyczna ścieżka zbliży ją wystarczająco blisko wewnętrznego Układu Słonecznego, by zaczęła sublimować. Ale oto jest haczyk, który zmienia wszystko. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, osiem miesięcy po tym, jak trzy Pireri przez Atlas osiągnęła peryhelium i rozpoczęła swoją podróż z powrotem w przestrzeń międzygwiezdną, astronomowie odkryli coś, czego nikt się nie spodziewał. Głębokie poszukiwania archiwalne w starych danych z przeglądów nieba ujawniły, że ten dokładnie obiekt został sfotografowany wcześniej, nie w zeszłym roku czy w zeszłej dekadzie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku obserwatorium Mount Wilson zarejestrowało trzy P S przez Atlas na płycie fotograficznej podczas rutynowego przeglądu. Ta sama trajektoria, ta sama jasność, to samo wszystko. Ta siedemdziesięcioletnia luka oznacza, że trzy i przez Atlas cicho krążyła wokół naszego Słońca przez co najmniej siedem dekad, niezauważona przez nikogo, być może znacznie dłużej. Nie jest międzygwiezdnym gościem przelatującym przez Układ Słoneczny, jest mieszkańcem Układu Słonecznego, który ukrywał się na widoku, podążając tak rozciągniętą orbitą, że większość czasu spędza w ciemnościach poza Neptunem, gdzie żaden teleskop nie mógł jej śledzić. Klasyfikacja międzygwiezdna była błędna od samego początku. Rewelacja zmusiła astronomów do ponownego przeliczenia wszystkiego. Trzy i przez Atlas nie łamie praw fizyki. Podąża za nimi perfekcyjnie, śledząc tę samą grawitacyjną ścieżkę, którą komety długookresowe podążały przez miliardy lat. Ekstremalny mimośród orbity, który wydawał się dowodzić jej międzygwiezdnego pochodzenia, W rzeczywistości dowodzi czegoś przeciwnego. To podręcznikowy przykład tego, jak zachowują się komety, gdy są wyrzucane na bardzo eliptyczne orbity przez spotkania grawitacyjne z olbrzymimi planetami. Doktor David Jewitt z U C L A przeprowadził nowe symulacje oparte na skorygowanych danych orbitalnych. Modele pokazują, że trzy Pi przez Atlas prawdopodobnie pochodziła z dysku rozproszonego poza Neptunem, gdzie interakcje grawitacyjne z lodowymi olbrzymami mogą wyrzucać obiekty na bardzo mimośrodowe orbity. Bliskie spotkanie z Neptunem około cztery tysiące lat temu mogło nadać komecie jej obecną trajektorię, wysyłając ją w długą podróż na zewnętrzny kraniec Układu Słonecznego i z powrotem. Błędna identyfikacja ujawnia głębszy problem z tym, jak klasyfikujemy obiekty kosmiczne. Obecne systemy wykrywania są zoptymalizowane do znajdowania planetoid bliskich Ziemi i komet krótkookresowych, obiektów, które stwarzają natychmiastowe zagrożenia lub oferują możliwości naukowe. Komety długookresowe, takie jak trzy Pi przez Atlas, spędzają tak dużo czasu w zewnętrznych ciemnościach, że są praktycznie niewidoczne, dopóki nie ożyją w pobliżu Słońca. Widzimy wierzchołek góry lodowej, która cały czas ukrywała się pod powierzchnią naszego Układu Słonecznego, co oznacza, że nie wiemy, na co patrzymy tam w kosmosie.